Witam was, moi mili, bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj sobie mamy dużo mam do opowiedzenia, bo teraz wiecie, budowa klatki. Teraz już są takie trochę, leciała też inna seria, bo będą 3 odcinki budowy klatki. No, w hodowli teraz się dzieje. Nowe nabytki mamy. Tu i tu. Co my tam jeszcze mamy? Tutaj te młode TB już wyłażą z gniazda, więc dzisiaj taki trochę będzie dłuższy odcinek. No i piszcie w komentarzach, czy wolicie odcinki dłuższe, czy krótsze. Nigdy takiego czegoś nie zadawałem, takich pytanek. Ja trochę jeszcze muszę powiedzieć o tych parchy w mojej hodowli, bo ten odcinek nagrywam w czwartek o godzinie 8, a wleci on w piątek o godzinie 8, więc mamy dobę praktycznie. To sobie zaczniemy tutaj od tej samiczki tutaj TB. Samiczka TB tak daje tutaj te takie krople Dicortineff Vet, ale widzę, że to za bardzo nie pomaga, nie wiem co jest. Tutaj zobaczcie, nic jej za bardzo nie pomaga, nawet jeszcze gorzej ma jakby miała, nie wiem czemu. No zobaczcie, tutaj są maluszki jak jest samiczka. Jakie fajne już są, no już takie, ale trzy takie, że takie są masywne te małe króliki. Takich jeszcze królików się w hodowli nie miałem nigdy. Takie masywne, czuć takie są takie wbite fajne. Ja sobie na pewno zostawię tutaj samiczkę jedną z tego, ale fajne są. Bardzo fajne. Już sobie wyłażą, jadą, już praktycznie wszystko jedzą. Już troszeczkę ma, dam jej później. Tutaj wody nie dolewam jej, bo to muszę wylać, bo tu jest dane zakwaszać. A tutaj w wodzie mam dane witaminy, więc nie chcę, żeby mi te witaminy po prostu zabiło. Ja tak po kolei idąc, to przejdziemy tutaj do samicy mieszańca. Zobaczcie, jakie duże są. Muszę tu wodę zmienić, bo narobiły. To sobie sypiesz? Tak, jak lata. To tak, spokój, spokój. I chciałem na samym początku już powiedzieć o konkursie na kanale. Co się dzieje, samiec? Gonić się chcesz? Spokojnie, samiczka będzie za miesiąc dopiero. Przypominam wam o konkursie na kanale, który jest na 600 subów. Zostało do wbicia 105 subskrypcji jeszcze. Mamy teraz obecnie 495. A tam ścieka. Samiec, spokój. 400 mamy 95 subskrypcji, więc także brakuje nam 105 subów do 15 maja. Chyba myślę, że wbijecie, bo ostatnio wbiliście 100 subów w miesiąc, więc w 2 tygodnie teraz wbijecie też. Jak będziecie chcieli, to wbijecie, no, co dużo mówić. A ze sprawdzenia tutaj gniazda tutaj, to mamy tak, 3 samiczki i 4 samczyki.
Więc tak, na to jest tam chyba samczyk, to. A to jest, czekajcie, ja się pogubiłem, ten, nie, to jest samczyk, ten ciemniejszy, to jest samiczka. Tą samiczkę sobie zostawię, jest to bardzo fajna samica, bardzo fajnie zbudowana widać. To jest najlepszy królik z tego mojego miotu, ten właśnie, później jest ten, później są jakieś z tych. Tu widziałem nawet, że któryś ma niebieskie oczka, takie delikatnie, tylko który teraz to był. Ten chyba, taki jakby szarawe ma. Czekaj, nie wiem, czy tak będzie widać. Ale ma takie siwe, to mają takie brązowe, widzicie, nie? To ma coś takiego innego, zobaczcie. Nie, chyba widać, o to się rusza to tam. Damy na coś jedzenia, zobaczcie, wyjadają tylko samą kukurydzę. A fajnie się nauczyły, bo tutaj mamuśka je i tutaj czasami je z mamuśką jeden młody, a tam jedzą wszyscy tylko młode. To bardzo fajnie się nauczyły. Więc także chyba nie będę nowej klatki pokazywać, bo ona jest na innym odcinku. Odcinek z klatki wleci dopiero w niedzielę. A ten odcinek wleci w piątek, więc żebyście nie wiedzieli za szybko. O, teraz pewnie wiedzieliście chyba młodego królika nowego w hodowli, więc za chwilę sobie do niego przejdziemy. Samiczka już je, no to damy tu młodym jeszcze. I postanowiłem, że jak... Zobaczcie, już tu macie swoją porcję. Ale tak to my nie będziemy kolego jeść, to koleżanko. No zobaczcie, tam sobie jedzą. Młoda tu mamuśka sobie je. Króliki da się nauczyć, da. Królik to jest bardzo mądre zwierzątko, więc... Także... Nie mówcie mi, że nie, bo tak jest. Damy tam trochę tam takiej tej samicy TB jeszcze. Żeby trochę nam przybierała na masie. Dużo nie straciła na masie. Ale mam sobie zamiar ją już niedługo dopuścić, jak za 2 tygodnie może. Ona zawsze te żółte mi zabiera, zobaczcie. No. Zobaczcie. <laughs> Widzicie? Kurde, siłę ma w swoich małych ząbkach. Chowaj to. Dobra, idziemy do samczyka. Tutaj. TB. Samczyka TB. Tutaj samczyk TB jak zawsze ma za puste karmidełko. Bo on tu dostaje swoją porcję, którą musi zjeść. Tu muszę mu zrobić próg. A samczyk TB już przechodzi mu parcha, bardzo fajnie, parcha mu przechodzi. Jestem z tego dumny. Klatkę tutaj miał upalono, więc wszystko dobrze zdezynfekowane. A wkrótce też się dowiecie, że tę klatkę będę jeszcze bardziej dezynfekował, tak. Dobra. Tu damy mu jedzonko. No i mamy nową rasę w hodowli, no jest parka, nowe rasy.
Teraz taką dostaję porcję rano wieczorem i to wszystko zjadę sobie fajnie. Więc nic mu nie zostaje. O, to tak będzie miało tak do 17. O 17 dostanie taką nową porcję i rano nie ma nic. Więc jest bardzo fajnie. Dobra, idziemy sobie pokazać tą nową rasę. Albo może nie, może nie. Najpierw wam pokażę taką moją małą rozsadę sobie zrobiłem. Tutaj. Aha. Patrzcie, moi mili. Tutaj mam takie, a tu mam arbuziki 3. Trochę mi tu takie zrobiły się białe, bo polałem wodą. Mamy arbuziki, tu mamy ogórki. Tutaj, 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 tutaj i tutaj. Tu mamy 4 cukinie. Cukinia jeszcze nam nie schodzi za bardzo, ale tam się nie śpieszy z cukinią. To dopiero dniowaty się sadzi, jak to mówią. Po 15 maja, po Zośkach. Tu mamy sałatę, fajnie nam wyrasta, później sobie przesadzimy. Tu jest papryczka chili. Ja sobie tak podlewam takim zraszaczem. O, to bardzo fajnie. Tak nie jest mokro, tak fajnie wsiąka. O, zobaczcie, samo to podlewamy. To musimy troszeczkę sobie. O, ostrzejsze. Tutaj, bo tak, żeby nie lać po liściach, bo po prostu może nam popalić liście wtedy. Ogórki fajnie schodzą. Powietrze spuszczamy. A jakby ktoś się pytał, co jest za odmiana tego arbuza, to jest to jakaś taka... No nie wiadomo jaka <laughs> była tutaj, ale już nie ma. Ale taki arbuzik jest bielutki, zieloniutki, fajny. Dobra. Już się pewnie nie możecie doczekać, co to za nowa rasa. To napiszcie w komentarzach, co myślicie, jaka to będzie rasa. A kto zgadnie, to wam przypnę serduszko. O, oczywiście piszcie teraz, nie później. Dobra, więc tutaj mamy tak. Tu mamy młodego samczyka. To jest taki młody samczyk. On ma ponad 2 miesiące, więc... Zobaczcie, młody samczyk. Samczyk bossa. On tak dopiero na jesień będzie na dopuszczanie. To samiczek, bardzo fajny samczyk, fajne ucho, wszystko pięknie. Tylko ja taki masz szrywaty ryj, że tak powiem, ale bardzo fajną ma łapkę dużą też. Taki trochę jest, taki przyswojony, taki jest trochę, jak powiedzieć, przyswojony. Dobra, mniejsza o to. Polski język trudnym być. A tutaj mamy samiczkę bossa, proszę bardzo, zobaczcie, jaka ładna samica. No, zobaczcie.
Bardzo ładne ucho, to będzie chyba z 20 cm. Ja to ucho może kiedyś zmierzyć, bo to ucho naprawdę. Trochę ryjek ma szczurowate, ale to nic. Samiczka jest dopuszczona do samca na 19 maja ma termin. Zobaczymy, czy się nam okoti, czy nie. To się okaże, sianko robię całe zjadła. Tu dostała taką mieszankę. Też, o, zobaczcie, jak samczyk zajada. Też mieszankę zjadła. Prawie całą. Samiczka bardzo ładna. Chciałem się z kamerką oswoić. Piszcie w komentarzach, czy wam się samica podoba i samczyk. A to najlepszy hitek. To nie są moje króliki. Zresztą są takie na spółę, są króliki z tatą, tak powiem. Ja te króliki oprzątam, on kupił. To wiadomo, czasami to też tam daje im jeść coś. To za króliki kupił, bo chciał sobie trzymać jakieś olbrzymy, a to mówię, kup sobie bosy, nie? Ale bosy są takie chorowite króliki często, więc mógł sobie baranki kupić. On widzi, że barana nie chce, on woli takie duże uszy, to masz bossa, no. Kupił sobie parkę bossa. Tu sobie może dostawić samiczkę z tego jeszcze, bo to będzie samica niespokrewniona z tamtym samcem. Bo to jest kupione z innego gniazda całkiem, od innej osoby. O, zobaczcie, jak to fajnie biega. Jakiś już, mi się to też bardzo podobały bossa, ale jest to ciężka rasa w hodowli, więc się nie skusiłem. Wolę jakieś zatrzymać olbrzymy srykacze Madagaskary, Hawana, albo jakieś baranki madagaskarowe, albo Hawana. No, samiczka bardzo fajna. Ona ma, nie wiem ile ona ma, nie wiem, ja szczerze nie wiem. Ale no młoda nie jest, bo widać, że nie jest młoda. Wody trochę wypiła, sianko jej przyniesiemy za chwileczkę. No i co tutaj? Tutaj, co tutaj mamy? Tutaj wodę też trochę wypił. Zobaczcie, jak sobie zajada fajnie. Szczurek mały. <laughs> No, dobra. No jeszcze pokażę TTB, jak to fajnie zajada też. No i powiem wam, że parcha ustępuje u mnie w hodowli. Daję te zastrzyk, to samica już dałem ten zastrzyk, bo widzę, że stara się młody nie karmić, więc dałem ten zastrzyk jej. Tu muszę tam umyć tę miskę. Dałem jej ten zastrzyk i czekamy, no za 14-13 dni powtórzymy znowu zastrzyk. U tego samczyka, u tej samiczki powtórzymy zastrzyk. Kiedy zastrzyk powtórzymy? Za 2 dni. Dzisiaj mam 20 chyba trzeci. No, jakoś tak. Nie, dzisiaj jest, nie wiem, dzisiaj środa, dzisiaj czwartek jest. Dzisiaj jest chyba czwartek. Już sam nie wiem, pogubiłem się.
Ale mniejsza z tym, nieważne. Dzisiaj jest chyba czwartek, tak, bo wczoraj wleciał odcinek z budowy klatki. Dzisiaj mamy czwartek. Tu samiczce prawie już tego parcha w ogóle nie mam. Tu miała w ogóle mała samiczka. Gorzej ma tutaj ten samczyk. To się od niego wszystko przyniosło. Tutaj sobie zobaczcie, jak samiczka sama sobie je. Tutaj młode. Tutaj ogólnie samiczce już też ustępuje parcha. Ma tylko takie żółte delikatnie. Już żadnych strypów nie ma. Polewam jeszcze tym Otimaxem, to kupiłem na futerkowe.pl. I co tam? Młodym też dałem tak po dwie kropelki na ucho. To się tam daje, zależy od wielkości królika, tam od 3 do 15 kropel. Młodym dałem też, bo widziałem, trochę tak się kiwały, ale nic za bardzo nie widziałem, że miały parchę. Ale ja im wolałem dać, żeby były, wiecie, zabezpieczone. To nie zaszkodzi. Nawet jestem skondrany, żeby dawać tak profilaktycznie raz w tygodniu. Takie, wiecie, do ucha 3-4 kropelki. O, dobra. Ja jestem królik, co ma takie właśnie fajne inne oczy. Nie wiem, czy to widać, czy nie na kamerze. Ale powinno być widać. Tak jak mówiłem, są tutaj trzy samiczki i 4 samczyki. Trzy samiczki jest tak, tamten brązowa, ta tutaj. O, która mam sobie zamiar do Haddadowii zostawić. I dwie samiczki czarne. Ta jest chyba samiczka, tak, ta z tymi oczami. I tutaj któraś z tych czarnych, wam powiem, która tu widziałem po twarzy. Ta jest samiczka, ta. Ta albo ta, już tutaj nie chcę skłamać. A resztę same samczyki są. Więc sobie może wystawimy jakieś króliczki i napiszemy, że czekaj, ona się okociła. Tak w połowie maja, że już można sprzedawać je. To miały już skończone dwa miesiące chyba. Tak pod koniec maja jakoś tak. Więc wystawimy sobie je. Ewentualnie mogę przyjmować rezerwację pod wcześniejszą przedpłatą na konto. Więc także może ktoś się skusi na rezerwację i zapłaci pieniążki na konto. Wtedy będę pewniejszy, że tam ktoś te króliki kupił. A jak nie kupił, to za 4 miesiące się sprzeda dorosłe pewnemu panu, który wiem, że weźmie. Więc problemu żadnego tutaj nie ma. Dobra. Tu jeszcze można tą samiczkę bossa pokazać mogę. Jeszcze foteczkę cykniemy. A, i tu jeszcze nie mam, nie zapomniałem powiedzieć. Tutaj jest pomalowana wapnem klatka, ale z wapnowania klatki będzie inny odcinek hodowli, więc tym się nie przejmować. Dobra, samiczka ma fotkę cykniętą też.
Tak mam zamiar sobie wapnować każdą klatkę, więc... A wapno nie jest drogie, kosztuje chyba 13 zł, taki duży worek u mnie w sklepie. No i zobaczcie, jak ładnie trawka puszcza. Bardzo fajnie tam trawka puściła na wybiegu. Tak myślę, tak pod koniec maja już to króliki będą buszować na wybiegu. Zobaczcie, już fajnie trawka popuszczała. Tam. Tu trochę jeszcze słabo, ale to puści. Bo tu jest cień, tam słońca w ogóle nie ma, więc... Ale myślimy, że puści. Tu zobaczcie, jak moja pigwa ładnie kwitnie. Ona była w tym roku przesadzana i tak i tak urosła ładnie. Tu buraki pasewne puściły. Tutaj brukiew ładnie puściła. Tu buraczki pastewne mamy, tam rzodkieweczka. Tu też posadziłem rzodkiewkę, ale chyba ją coś nie zeszło za bardzo tutaj w tym miejscu. Takie tylko pojedyncze są, jak widać. Tu jest marchewka, która słabo bardzo zeszła. Tu jest koperek. Brzegiem posadzony, to jest marchewka, która słabo zeszła, ale miejsce nie zginie, bo tu się po prostu poflancuje. Poprzesadza później buraki pastewne, bo zobaczcie, są trochę gęsto posadzone. Na przykład. Więc się później poprzerywa i tu się powsadza je. Jak coś nam nie zejdzie jeszcze. Tu mamy sałatkę, która jeszcze jej nawet nie rozsadzałem, ale chyba nie będę jej rozsadzał, bo ona jest rzadko sadzona. Tutaj. To może ewentualnie jakieś... Tu nam pietruszka ładnie wszędzie zeszła. A zobaczcie, co tutaj ryje. To jest chyba kret albo turkuć. Jak nie wiecie, co to jest turkuć podjadek, to jest taki owad, który ma takie szczypce i on podcina korzenie. To jest bardzo szkodnik w naszych ogrodach. Tu na niego założyłem pułapkę. Nie wiem, czy się zapało coś, ale nie. O, się sypała, zobaczcie, tu ma norę jedną. Tu ma drugą norę i on tak jakby szedł tą norą, to by szedł tak. Do słoika wodą wpadał, już w ogóle wody nie ma, sama ziemia została, nie wiem czemu. No. I on tu widocznie szedł, ale nie wpadł, bo jest ziemia. Tu szedł tędy może, tu się wyrył. Zobaczymy. Rzodkiewka też tu ładnie rośnie, jest gęsto posadzona, ale ewentualnie się poprzerywa trochę. Do królików się da, trochę kurkom. Tu sobie posadziłem słonecznik, ale jeszcze nic nie schodzi nam. Tutaj trawka też ładnie wyrasta. Tutaj sobie cały trochę wapnem jeszcze sobie trochę pobiałkowałem drzewka. No i pokażę wam jeszcze trochę takie. Tutaj morelka moja. Nie mam w tym roku żadnych owoców. Ale za rok będzie miała pewnie jakieś. Nie białkowałem jej, bo tak nie ma owoców, nie ma owoców. Sobie kupiłem lawendę. Chciałem. Tak wam później wszystko pokażę na odcinku. A niech będzie odcinek z ponad 20 minut, co tam, nie?
Tu mi zostało trochę wapna, trochę tak tu maźłem tylko, nie za dużo. No i tu sobie posiałem koperek, rządek szpinaku, rządek u babci tutaj na grządkach. Seler, pora, tam jest marchewka jeszcze posiana i fasolka tam gdzie kij jest, tam do kija i tu tak w rządku. Tam sobie posieję już z 4 krzaki papryki, pomidorki i ogórki. Ogórki sobie posieję to tak między pomidorkami. Wiadomo, ogórki rosną w dół, więc się tak pną po ziemi, a pomidor rośnie w górę, więc żadnego problemu nie będzie. Ale co wam coś fajnego pokażę. To są takie rośliny, takie nie wiem jak się nazywają. One są takie żółte, jakby mieczyki, czy coś takiego wyglądają. A tu jest taka sama roślina, tylko że w wodzie rośnie. Taka sama, identyczna roślinka. To się nazywa kosaciec żółty, ale tak samo ma takie same kwiaty. Tak samo tutaj praktycznie wygląda. Tylko jak jest dłuższa, trochę się liście uginają, więc zobaczcie. No. Tylko zobaczcie, jak zarosły, całe zarosło już. To masakra. Tu wam też pokażę taką miętę wodną, ona bardzo ładnie pachnie. Ta miętka wodna, ona taki ma intensywny zapach, prawdziwa mięta czuć, tu zobaczcie. Tutaj tu jest miętka wodna, ma taki bardzo ładny zapach. Jest super, super pachnie. No, tutaj mamy, to jest, kurde, trawa czy trzcina, jakoś tak. Jest trzcina jakaś kolorowa czy coś, nie pamiętam. No, tutaj bardzo ładnie nam woda jest przefiltrowana. No, jak pootwieram tylko jakieś giełdy, od razu jedziemy kupować jakieś karasie, karpiki kolorowe jeszcze. I będzie dobrze. Tu muszę iść tak, żeby nic nie pokazać nowej klatki. O, tak sobie pójdziemy. No ale chyba skończymy ten odcinek tutaj. U tych młodych TB. Zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli wam się podoba. Teraz, co to tutaj? Czy to tutaj samiec, czy to samica? Nie, samiec. Zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli wam się podoba oczywiście. Subika, dzwoneczki, żeby na bieżąco. Pamiętajcie o konkursie. Link do konkursu macie w opisie filmu. I trzymajcie się. Cześć.